Zdejmij buty sobie.
Co, pójdę tam.
No!
No!
Jak ty masz na imię?
Emil.
Emil będzie wypuszczał rybę. Co to jest za ryba, Emil?
Sum.
Sum, gdzie ty go złowiłeś?
Na Bugu.
Na Bugu dzisiaj?
Tak.
I wypuszczasz, tak? Niech zasili Jezioro Białe. Proszę bardzo, wypuszczamy.
Dokładnie.
Się trochę czuję jak dziecko.
No, on nie jest pełnowymiarowy, prawda?
Dlatego wiesz, szkoda, szkoda ten, niech tu pływa.
Szkoda, bo on... O, jaka ładna sztuka.
Pokaż go jeszcze tutaj.
Pokaż, ale pyszczysko ma. Widzicie Państwo? Młody chłopak i umie się zachować. Ryba niepełnowymiarowa, z rzeki Bug. O.
Pogoń go.
Teraz chyba będzie przez ten.
On będzie szedł do tego, Emil. Wiesz co, trzeba byłoby go może wziąć tam, na głęboką wodę od razu puścić.
Chłopcy, nie podchódźcie do niego.
Ale sumik! Podejdź! To jest sumik!
Zanieś go dalej, zanieś go dalej.
A jeszcze żeby mój tata go zobaczył. Tato! Sumik! Oj, będzie tutaj co robić. Ej,
Puść go.
a wiesz sobie może.
Jogi. Fajne, fajnie, Emil urośnie, prawda?
No.